Dobry wieczór, Patryk Chruślak, zapraszam na program ZEBRRANE z tygodnia w telewizji Zebra, a dziś między innymi w Radomiu powstanie Centrum Sportowe Radomiaka Radom. Wystawa w Muzeum imienia Jacka Malczewskiego zrealizowana po 139 latach. Znamy termin Gali KSW 68, która odbędzie się w hali widowiskowo-sportowej. W środę podczas konferencji zorganizowanej w radomskiej hali widowiskowo-sportowej mogliśmy usłyszeć, że w naszym mieście powstanie nowoczesne Centrum Sportowe Radomiak. Projekt współfinansowany przez polski rząd będzie miał być zrealizowany w latach 2022-2023, a sam ośrodek powstanie na gruntach miejskich mieszczących się na Koniówce. Więcej na ten temat w reportażu Mikołaja Grabowskiego.
Baza sportowa Radomiaka Radom zostanie poszerzona o profesjonalne centrum sportowo-szkoleniowe.
Z ogromną radością w sercu chcielibyśmy ogłosić projekt, który uda się zrealizować dzięki dobrej woli wielu ludzi i to traktowany ten projekt zupełnie apolitycznie, dlatego że łączy nas piłka, łączy nas Radomiak i projekt, który będzie bliski wszystkim zielonym sercom w Radomiu.
Kilka tygodni temu Ministerstwo Sportu i Turystyki ogłosiło po raz pierwszy projekt wsparcia infrastruktury klubów Ekstraklasy i pierwszej ligi. Radomiak Radom jako pierwszy z klubów odpowiedział z konkretnym planem.
Projektem, w ramach którego powstanie w Radomiu kilka boisk, powstanie zaplecze dla tych boisk, powstanie boisko kryte, powstanie boisko z podgrzewaną murawą, powstanie wreszcie internat czy bursa, która pozwoli na prowadzenie przez klub chociażby szkoły sportowej i zakwaterowanie przy klubie najzdolniejszej młodzieży, nie tylko z Radomia, nie tylko z Mazowsza, ale także z Małopolski czy z województwa świętokrzyskiego.
Ośrodek ma powstać na gruntach miejskich mieszczących się na Koniówce. Prezydent Radomia Radosław Witkowski zdecydował się przekazać tę ziemię Radomiakowi. Całość muszą przegłosować jeszcze radni Rady Miejskiej.
Ja ze swojej strony daję jasno-zielone światło na rozpoczęcie prac, żeby przekazać te grunty klubowi Radomiak, bo ten proces jeszcze się nie zaczął. On dopiero się, mam nadzieję, panie prezesie, zacznie lada chwila. My wtedy będziemy mogli wraz z grupą prawników, specjalistów usiąść i przygotować uchwałę na Radę Miejską. To musi być również decyzja radnych Rady Miejskiej, ale myślę, że to wszystko przed nami.
Projekt zakłada realizację na lata 2022-2023 i kosztować ma w granicach 30 milionów złotych. Klub może liczyć na wsparcie finansowe ze strony rządowej w wysokości 70%.
To jest Inwestycja, która przyniesie klubowi bardzo realne korzyści w perspektywie kilku lat. Klub będzie mieć grono swoich wychowanków, które będzie mógł też sprzedawać, ale przede wszystkim klub będzie znacznie bardziej zadomowiony tutaj na ziemi radomskiej niż dotąd.
W tym momencie w Akademii Radomiaka Radom trenuje około 650 młodych piłkarzy.
Od 4 lutego mieszkańcy naszego miasta mogą podziwiać wystawę poświęconą Annie Bilińskiej, pierwszej polskiej malarce, która zdobyła wykształcenie oraz międzynarodowy sukces. Niezwykła historia artystki oraz marzenie zrealizowane po prawie 140 latach. Reportaż Julii Rychel.
W Muzeum imienia Jacka Malczewskiego w Radomiu powstała nowa wystawa pod tytułem Kobieta – współcześni artyści i artystki pamięci Anny Bilińskiej. Prace ukazane na wystawie są autorstwa malarzy i malarek z całej Polski. Znajduje się też kilka prac radomskich artystów, takich jak Edyta Jaworska-Kowalska, Jakub Dominik Strzelecki czy Dariusz Jędrasiewicz.
Wykorzystując moment sprzed wielu, wielu lat, dokładnie sprzed 139, myśl pewną Anny Bilińskiej, wspaniałej pierwszej polskiej artystki malarki, która sięgnęła po akademickie wykształcenie i międzynarodowy sukces, dotarliśmy do miejsca właśnie współcześnie, a jednak zaznaczonego historią, bo jest to muzeum. Jak wiemy, XIX wiek, artystkom malarkom nie było łatwo, a ona sięgnęła po międzynarodową sławę. Anna Bilińska. Poczułam się źle z tym, że tak mało o niej wiem. I zaczęłam czytać jej listy w archiwach, do których zaglądałam w Europie. Byłam w Paryżu, w Londynie. Patrzyłam na jej obrazy i pewnego dnia natknęłam się na fragment jej dziennika z 4 lutego 1883 roku. I ten fragment możemy właśnie tutaj zobaczyć. To jest fragment, w którym Anna Bilińska mówi, że od jakiegoś czasu pisze, że od jakiegoś czasu snuje się jej po głowie cykl kompozycji. Tytuł Kobieta. Chciałaby tej kobiecie pomóc, chciałaby tę kobietę pokazać w różnych fazach życia. Postanowiłam zaprosić współczesnych artystów, artystki do zrealizowania tego projektu autorstwa Anny Bilińskiej, którego jej nie udało się zrealizować.
Obrazy po rozpakowaniu i po przyjrzeniu się tym obrazom doszłam do wniosku, że zdecydowanie kilkanaście z nich ma zupełnie inny wydźwięk niż pozostałe. No, tych pozostałych jest nieco więcej, ponieważ jak się okazało, te łagodniejsze obrazy, które pierwsze rzuciły mi się w oczy, to były obrazy malowane przez kobiety. I to od razu dało mi jak gdyby inspirację do tego, w jaki sposób te obrazy podzielić na tej wystawie. Ta pierwsza sala, na której w tej chwili się znajdujemy, obrazy, które widzicie Państwo za mną i obrazy prawie wszystkie na tej sali zostały namalowane przez kobiety. Są stonowane, łagodne, określają jak gdyby, dostosowują się do cytatu, który był inspiracją do powstania wystawy, czyli pokazują kobietę i jej wewnętrzne przeżycia, a wiele z nich jest autoportretami albo portretami przyjaciółek, osób bardzo bliskich tym autorkom, które obrazy malowały. Ta sala, na której teraz jesteśmy, to sala tak zwana męska sala, czyli to jest ta sala, na której pokazujemy obrazy malowane przez artystów mężczyzn. No i te obrazy już są zupełnie inne, są bardziej dynamiczne, pokazują kobietę na różnych etapach życia lub też kobietę idealną, kobietę, nie wiem, w okowach pandemii. Wiele z tych obrazów pokazuje właśnie takie dosyć mocne przeżycia związane z tym smutnym czasem. Taką inspiracją do ułożenia obrazów na tej sali, ze względu na jej kształt, ze względu na jej pierwotne przeznaczenie, to taka kaplica. Pomogły mi w tym obrazy Iwa Birkenmajera, czyli te, które są za mną. To są takie dwie Madonny, które jak gdyby zbudowały całą ekspozycję. No i nadały jej takiego charakteru zupełnie innego. Mamy też bardzo mocne obrazy na kolejnej ścianie, takie przesycone kolorem, takie jak na przykład obrazy pana Stabryły, czy też Bąka, czy no, pana Pieluchy Daniela. Jednymi z moich ulubionych i takich najbardziej wzruszających obrazów są te po przeciwległej stronie, czyli obrazy Jaśnikowskiego przedstawiające jego żonę i jego samego. I oglądając te obrazy możemy właśnie w najprostszy sposób odczytać, czym dla mężczyzny jest kobieta, kim, co mu daje. I tutaj w tym wypadku jest jak gdyby siłą życia, siłą sprawczą, a widzi ją jako no niemalże Madonnę, taką oświetloną jasnym promieniem słońca.
Anna Bilińska żyła krótko, umarła jeszcze przed 40. rokiem życia. Osiągnęła bardzo dużo, ale los też z niej bardzo zadrwił. I ta wystawa jest odpowiedzią na jej marzenie, na jej projekt współcześnie. Zobaczą Państwo pracę 26 osób, 8 kobiet, 18 mężczyzn, jednej artystki rzeźbiarki, jednego projektanta mody. Na tej wystawie znajdą też Państwo wiele walki, wiele siły, bo ta wystawa jest jak kobieta. Ta wystawa jest delikatna, tajemnicza, jest mocna, silna. Tak jak kobieta może być ofiarą, może być katem. Ta wystawa pokazuje przeróżne uczucia, przeróżne emocje i przeróżne nurty współcześnie tworzących artystów. Serdecznie Państwa zapraszam, jeśli Radom będzie po drodze, albo jeśli muzeum będzie po drodze, a nawet i specjalnie, by zanurzyć się właśnie w kobiecość pokazaną przez artystów i artystki.
Wystawa jest czynna do 30 czerwca bieżącego roku.
To już oficjalna informacja, którą potwierdził sam prezydent Radosław Witkowski. Pierwsza w historii naszego miasta gala KSW odbędzie się 19 marca w Radomskim Centrum Sportu. O tym temacie w kuluarach mówiono już od dawna. Teraz możemy o tym powiedzieć oficjalnie. KSW 68 odbędzie się w Radomiu na nowo otwartej hali widowiskowo-sportowej.
Oprócz tenisa dziś chcę powiedzieć o przedsięwzięciu związanym z mieszanymi sportami walki. Bardzo się cieszę, że udało nam się wspólnie dojść do porozumienia i 19 marca w tym miejscu w hali widowiskowo-sportowej Radomskiego Centrum Sportu Wielkie widowisko.
Gala odbędzie się 19 marca, a wystąpią na niej radomscy gladiatorzy Daniel Rutkowski, Patryk Kaczmarczyk i Albert Odzimkowski.
Jakieś 20 lat temu wyznaczyliśmy sobie pewną misję, to jest misja promowania tego sportu, mieszanych sportów walki, promowania zawodników, ludzi, którzy ciężko pracują, żeby nazywać się sportowcami w dyscyplinie, która jest bardzo młoda i jeszcze całkiem niedawno była od tej definicji odżegnywana, ale też wyszukiwania takich miejsc, które są w naszym rozumieniu pełne fajterskiego DNA. I bardzo wiele razy mówiliśmy o tym, że takim miejscem jest Szczecin, że takim miejscem jest Warszawa, że takim miejscem jest Poznań. Od pewnego czasu z pełną odpowiedzialnością możemy powiedzieć, że takim miejscem jest również Radom.
O tym, czy radomska publiczność doda sił, mówią sami zainteresowani.
Ja miałem okazję dwa razy walczyć w Radomiu i no, niesie to ze sobą niezapomniane emocje walczyć przy swojej publiczności.
Przy swojej zdecydowanie, gdy Federacja KSW tutaj jest, no to będzie coś pięknego.
Tym bardziej, że nasi kibice znani jesteśmy też przede wszystkim z tego, że jednak ta duża grupa wsparcia zawsze za nami jeździ po całym kraju i teraz tak naprawdę święto dla nich z racji tego, że w końcu nigdzie nie będą musieli wyjeżdżać i będą mogli świętować, mam nadzieję, nasze zwycięstwa tutaj w swoim mieście, na miejscu, po prostu mocno wspierając swoich wojowników.
Federacja KSW po raz pierwszy organizuje galę w Radomiu. Bilety już w sprzedaży na ebilet.pl. Jak informuje Powiatowy Urząd Pracy w Radomiu, w roku 2021 w naszym mieście oraz regionie odnotowano rekordowy spadek bezrobocia.
Największy od 30 lat spadek bezrobocia w Radomiu i powiecie radomskim. Takimi wynikami może pochwalić się Powiatowy Urząd Pracy za 2021 rok.
Ubiegły rok był wyjątkowo dobry pod względem walki z bezrobociem. Odnotowujemy rekordowy spadek, ponieważ z tej trudnej sytuacji bezrobocia wyszło aż 3670 osób. To bardzo dużo. Prawdę mówiąc, jest to największy spadek od ponad 30 lat.
Najwięcej miejsc pracy zaproponowała branża budowlana. W okresie pandemicznym, a także ze względu na rosnącą inflację, osoby posiadające wolne środki lokują swoje oszczędności właśnie w nieruchomości, co napędza budownictwo. Dlatego też w tej branży zaobserwowano duży wzrost.
Pomimo licznych trudności związanych z pandemią, lockdownów, obostrzeń, przedsiębiorcy radzili sobie bardzo dobrze. Zgłosili w ubiegłym roku ponad 6 tysięcy wolnych miejsc pracy. I to wszystko pokazuje, że przedsiębiorcy zaadaptowali się do trudnych warunków i dobrze radzą sobie z prowadzeniem działalności pomimo właśnie tych trudności.
Najliczniejsza grupa osób, którym udało się znaleźć pracę, liczy 3629 osób. To ludzie w przedziale wiekowym od 25 do 34 lat. 24% bezrobotnych podejmujących pracę to osoby z wyższym wykształceniem.
W ubiegłym roku Powiatowy Urząd Pracy dysponował ponad 47 milionami złotych na różnego rodzaju wsparcie i działania aktywizujące dla bezrobotnych i prawie 2000 osób z tego wsparcia skorzystało. Ponad 21 milionów przeznaczyliśmy dla osób, które chcą otworzyć działalność gospodarczą. 10 milionów złotych to środki przeznaczone na utworzenie dodatkowych stanowisk pracy w firmach, a ponad 11 milionów złotych to środki przeznaczone na staże.
Na ten rok Powiatowy Urząd Pracy w Radomiu wychodzi naprzeciw oczekiwaniom ze swoim autorskim projektem Wracam do pracy.
W ramach konkursu i naboru, który ogłosiło Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, Powiatowy Urząd Pracy napisał, przygotował specjalny, innowacyjny projekt, który będzie pewnego rodzaju pilotażem. Projekt polega na aktywizacji osób, które po różnego rodzaju nieaktywności związanej na przykład z opieką nad dziećmi, z macierzyństwem lub też opieką nad osobami zależnymi, dorosłymi niepełnosprawnymi na przykład, chciałyby powrócić na rynek pracy.
Celem projektu jest pomoc w ponownym wejściu na rynek pracy po okresie nieaktywności zawodowej. Przez pierwsze 9 miesięcy przedsiębiorca otrzyma wsparcie w wysokości 3300 zł brutto na osobę zatrudnioną na umowę o pracę oraz 10 tysięcy dla pracodawcy, który utrzyma zatrudnienie przez kolejne 6 miesięcy. Liczba miejsc ograniczona do 30. Program będzie realizowany do końca 2023 roku.
Podczas naszej kolejnej sondy z cyklu Zebrane Opinie zapytaliśmy mieszkańców Radomia, co sądzą na temat budowy stadionu przy Struga 63 oraz kiedy według nich inwestycja zostanie oddana do użytku. Stadion przy Struga 63 to z pewnością jedna z najbardziej wyczekiwanych inwestycji w Radomiu. Dziś postanowiliśmy zapytać mieszkańców naszego miasta, co uważają na ten temat. Dzień dobry, proszę Państwa, chcieliśmy się zapytać, co Państwo uważają na temat budowy stadionu przy Struga 63.
Mnie to nie przeszkadza.
Nie, to jest głupota.
<laughs> No.
No tyle czasu robić, inżyniery nie wiedziały, że tam jest woda pod spodem albo co?
Nie, ale powinni być stadion. Jak na taką halę, właśnie dużą tutaj taką światową można powiedzieć, to stadion oczywiście potrzebny.
Powinno być. No ta budowa to miała być dawno już skończona.
No panie, ile lat, Boże kochany, no.
Jak to idzie? To już chyba tam jedno krętactwo. Tyle lat i ciągle odkładają i coś nie pasuje, to instalacja strażacka, to, tamto i tak cały czas.
No, mnie się podoba, jestem bardzo zadowolona.
No, fajnie jakby było, ale chyba nie będzie.
No, oby jak najszybciej oddali, no bo taki stadion jest potrzebny w Radomiu.
Za długo się ciągnie ta budowa.
Hala wyszła bardzo ładnie, ale reszta stadionu masakra.
Powinni się pospieszyć.
4 lata, żeby to budować, tyle pieniędzy, co kurde władze wzięły miejskie. I co mamy tutaj? Nic nie mamy.
Hala skończona, a stadion będzie tak jak teatr po 25 latach.
A jak państwo myślą, kiedy ta budowa się zakończy?
No, słyszałam, że koniec tego roku, ale sądząc po tym, co tam widać, to chyba niespecjalnie to ma miejsce.
Za 10 lat będzie skończony.
O, ja nie wiem, kiedy ona się skończy. Bo tam wszystko było poszarpane na nowo, rozrywane, robione i koniec. A kiedy co będzie?
Na tę chwilę, co widzę, to za 2-3 lata to jest, kurczę, takie minimum.
Ciężko mi naprawdę powiedzieć. Mieszkam tu 4 lata i cały czas to jest, wszystko jest rozgrzewane cały czas.
Trudno powiedzieć. <laughs> Tak jak się ślimaczy do tej pory, to nie wiadomo właśnie.
Myślę, że szybko.
Pojęcia nie mam, <laughs> niech się martwią, żeby jak najszybciej.
Nie wiem, może za 6 lat.
A jeszcze z 5 lat zajdzie.
Na dziś to już wszystko. Serdecznie zapraszam Państwa do oglądania kolejnych naszych odcinków programu Zebrane z Tygodnia w każdy piątek o godzinie 20 w telewizji Zebra. Patryk Chruślak, kłaniam się, do zobaczenia.